Cześć, witam. Męczymy dalej temat silnikowni. Już niedługo dotrą do nas elementy ze szlifierni, tuleje z honowania do V8, blok oraz głowica od silnika 2.2. Zanim przejdziemy do roboty, no to muszę wypowiedzieć się na temat, który ostatnio spaliłem, że tak powiem. Chodzi o temat łamanych korbowodów. Przyznaję się bez bicia i dziękuję Wam też za to, że pokazaliście mi tą sprawę, wytłumaczyliście głównie mi tą sprawę. Ja mówiłem, że po raz pierwszy się z tym spotkałem. Zwracam honor widzom. Mieliście niezły ubaw z tego, że w dzisiejszych czasach dopiero pierwszy raz to zobaczyłem. No, samo życie, co tu dużo mówić. Nie wiem, jakim cudem mnie to ominęło. Wszyscy pewnie mówią i myślą w ten sposób, że cały czas grzebię w tych starych gratach, to i w starych sprzętach tego nie było, tak? Ale nie jest tak do końca. Ja robiłem silniki nowsze, nowszej generacji, 2005 rok, 2015 rok. Nawet ostatnio na szlifierni widziałem jeden silnik wyjęty z ciągnika, który miał zaledwie 5 lat i panowie przywieźli trzycylindrowy silnik. Nie pamiętam z czego, pomagałem tylko przy rozładunku. I oglądałem te korbowody, oglądałem ten silnik i tam również były obrabiane korbowody, nie były łamane. I tak po prostu gdzieś mnie to ominęło. Gdzieś jakimś tyłkiem, chyłkiem przez ogródek po prostu ominąłem ten temat, tak? Ale teraz jest wszystko wiadomo, w tych komentarzach ładnie mi to wszystko wytłumaczyliście. Tak więc dziękuję za to i zwracam honor, jeżeli chodzi o ten rodzaj zabezpieczenia korbowodów. To tyle, jeżeli chodzi o to. Zabieramy się za robotę, bierzemy się za wał, czyścimy go w środku, składamy głowicę, no i przyjadą elementy ze szlifierni, mycie, czyszczenie i wszystko w całość. No dobra, mamy ponownie wał w tokarce. Teraz zajmiemy się wybijaniem tych wszystkich korków. Zajmiemy się czyszczeniem wału wewnątrz. Tutaj mamy wykonane otwory technologiczne po to, aby maszyna w fabryce mogła wywiercić otwór, kanał do tej części wału, do tego czopu przykładowo, aby z panewki głównej ciśnienie przychodziło i smarowało nam panewki korbowodowe. Zaraz to zobaczymy, jak to wygląda w środku. Podejrzewam, że tu będzie ciekawie, tylko jeszcze muszę wymyśleć, jak to w ogóle czyścić, jak to w ogóle wyrywać. Na początek chyba wywiercę otworek, spróbuję nagwintować i zrobić taki ala ściągacz, żeby to wykręcać. Albo wywiercę też otwór, zobaczymy, która metoda będzie lepsza. Wywiercę otwór, młotek kinetyczny tak zwany, z takim zadziorem, hakiem i wybijać na zewnątrz. Na początek rozszlifuję frezem na wiertarce. Gdzieś tu mam wkrętarkę. Daj, Marcin, wkrętarkę.
O, tu o takim frezem wyczyścimy i zabezpieczenie tego korka, jedno, drugie, trzecie, wyszlifuję, aby łatwiej ten korek wychodził. I zobaczymy, co się w środku dzieje. Dobra, zaczynamy borować. O panie!
O,
Wiertło pełne i wylatują czekoladowe wióry. Dobra, wyciągamy jakoś ten korek. Zobaczymy, co tam się dzieje w ogóle. Nagwintowałem ten otworek na gwint M10. Wkręciłem śrubę i taki na szybkiego zrobiłem ściągacz. Próbujemy to zdjąć. Zobaczymy, co się będzie działo. Czy uda się wyrwać ten korek. Jak myślisz, idzie?
coś lekko.
Coś jakoś lekko. Albo gwint wyrywa, albo idzie. Chyba wychodzi. Bo cały czas jest taki sam opór na kluczu. O, już zrobiło się lżej. No, wyszedł.
O, gwint.
Gwint. Zobacz. Wyciągnęło gwint, ale tam jest kitu. Przybliż. Jeszcze mocno przybliż, przybliż, przybliż. Tam widać, co się dzieje już na ściankach, ale tam jest masakra. Dobra, w ten sposób to nie idzie. Inaczej trzeba kombinować. Szybka zmiana techniki. Skoro tu mamy otworek, cienka szpilka, bolec, wybijak. I tutaj już rozszlifowałem te punkty. I podczas uderzania koreczek. O. Mamy. O, a co my tu mamy? Sam miodek. Ale numer. Ja cię kręcę, tam będzie tego kitu tyle. I teraz tą samą operację w drugą stronę. I to będzie wychodzić bardzo łatwo i szybko. Oho. Ale mamy wałek w środku czyściutki. Uuu. Tu jeszcze fragmenty opiłków lecą. Takich miedzianych. To będzie po panewkach. O, widzicie? Miodzio. Próbujemy. Weź, Marcin, chodź, trzymaj. Tu.
Idzie?
Nie bardzo. Trochę idzie, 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 poszedł. Jest.
Czekaj. Zobacz.
O.
Zobacz, co tam jest. Zobacz, co tu jest. Ale spieki. Tego ruszyć nie idzie. Czekaj, z drugiej strony pchnę może. O, proszę bardzo.
O.
Jedno. O, jak ładnie.
I <laughs> brykiet.
Patrz, patrz, była panewka gdzieś zajechana kiedyś.
No.
Geologia, historia tego, no, wału. I takie coś właśnie urwało się wtedy przy tej orce na tym silniku, na tamtym wale. I takie coś ci się urywa i wpada w kanały i dziękuję, do widzenia.
Jest koniec.
I po robocie jest. Jakbym tego nie zrobił, to bym ryzykował taką samą awarią ponownie. Dziękuję. O, weź to tutaj na ten rzut, zrób. Ja jeszcze trochę wyjmę. Jeszcze tutaj drugą stronę. Zobacz, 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 zobacz.
O,
Wiesz, co to jest?
no olej jakiś. Takie nagary jakieś albo takie syfy.
Cud olejowy. To jest właśnie stosowanie słabej jakości olejów. I tak się później to kończy. Dobra, wstępnie kanał wydrapany. To trzeba jeszcze, wiadomo, mocno szczotkować, czyścić. I cały wał trafia i jeszcze raz pod karchera, i jeszcze raz na gorąco to trzeba wymyć, bo tu nie ma innej opcji. No zobacz, co to jest. Takie coś, panewka, dziękuję, do widzenia. I proszę bardzo, kolejne wykorbienie. Coś pięknego. Tu nie rozszlifowałem jednego zabezpieczenia. Patrzcie, co tam jest. Mistrzostwo świata. Brawo, brawo. Wszystko jasne. Wał wyczyszczony, oczywiście tak mechanicznie ile się dało, ale to wszystko jeszcze ląduje do ciężkiego mycia. Tak jak mówiłem wcześniej. Teraz zdemontowaliśmy właśnie uszkodzoną zębatkę, ale najpierw trzeba zdjąć przeciwwagę i to wszystko jest dokręcane taką nakrętką koronową z przodu. Aby pokazać Wam, jak to robiliśmy, pokażemy to na starym wale, z którego właśnie będziemy to wszystko ściągać. I ten wał, tu mamy palnik, bo oczywiście jest potrzebny.
I ten wał już jest tu ustawiony. Teraz odkręcamy, odbezpieczyłem już zabezpieczenie, odkręcamy tą nakrętkę, ściągamy osłonę tutaj na symering. Taki ala odrzutnik można powiedzieć, choć to nie ma z odrzutnikiem nic wspólnego. I wtedy nam się ukaże goła przeciwwaga. Nagrzewamy tą połówkę palnikiem, ściągacz do góry i tak samo zębatka. Dookoła szybciutkie grzanie palnikiem, aby jej nie przegrzać. Ściągacz do góry i po sprawie. Dobra, zaczynamy po kolei.
No.
Oczywiście rosyjski klucz jest potrzebny, aby odkręcić. Jak to robić? O, idzie. Idzie czy nie idzie?
Idzie.
Za słaby młotek mam. O, za mały. Trzeba dobro dzwonić. O, widziałeś? Dobra. Trzeba było tylko lepszy młotek. Jakby było stąd, nie?
Mhm.
Od razu półeczka. Oj. Wychodzi? Wychodzi, cyk. Cyk. O. I jest teraz przeciwwaga. Dobra, ustawiamy palnik. Mamy już naciągnięty ściągacz, dokręcony ile się dało. Oczywiście nie idzie. I szybkimi ruchami podgrzewamy tą część przeciwwagi, aby się rozszerzyła i oby udało nam się ją zdjąć. O, puściło. No nie idzie. Kurde, czekaj nogą. Nie, nie idzie. Co jeszcze grzać? Za słabo. Raz tylko cykło i grzejemy dalej. I powtórzyliśmy operację przy ściąganiu zębatki. Nie mogliśmy tego Wam pokazać, ponieważ jeden musiał grzać, drugi musiał ciągnąć ściągaczem, tak więc no wszystkie ręce zajęte i widzicie, cztery ręce i jeszcze brakuje kogoś do kamery. Tak, udało się zdjąć zębatkę bez żadnego jej przegrzania. Widzicie, jeszcze jest gorąca, ale czekamy, aż ostygnie. Chcę ją dobrze umyć i ponownie wtedy ładnie nagrzać i założyć tam na tamten wał i będzie, o, spoko, widzicie. Trochę się rękawiczki przykapcają, ale to nic, nie jest źle. Czekamy, aż przystygnie i mówię, gdzieś powinien być znak. Jest znak.
O, do złożenia rozrządu. I zaraz zarzucamy na tamten wał. Ale za ten czas, jak będzie to wszystko stygło, mam pomysł. Zdejmiemy z tego wału, zobaczymy jeden kanał, jak wygląda tutaj.
To będzie ciekawe.
No, działamy. Teraz. Idzie, idzie.
Mhm.
Korek dolny jest wypuszczony. Jest tam miodek. Czekaj, wydrób. O, jest. Są. O, widzisz? Pokaż na ziemię. O. Tylko tu jest ciut mniej. No ale wszyscy wiemy, dlaczego jest tu ciut mniej. <laughs> Bo już wypłukałem. Wypłukałem, jest to wypłukane tym, o, świeższym olejem, tym moim olejem i... Czekaj. O, są spieki. Jest, wszędzie jest tak samo. No trochę mniej jest zabity, to jest fakt. Jest mniej zabity, no ale to wszystko przez to, że właśnie lepszy olej rozpuszczał to wszystko i wymywał. No aż w końcu, w pewnym momencie, aż za mocno przemył. Mamy kolejny dzień, wał jest już przygotowany do ostatka, do samego końca. Mam nadzieję, że już nic z niego nie wyleci i się nie wydostanie. Tutaj zostanie jeszcze myte rozpuszczalnikiem, takie widzicie, ostatki, ostatki. Muszę go szybko wycierać, ponieważ jest tak odtłuszczony, że już idą plamki, zachodzi po prostu rdzą. Jest zmyty cały tłuszcz z niego, a woda, metal plus powietrze od razu nam rudzieje. Tak samo i tutaj. O, szybkie wytarcie. No i trzeba to szybciutko, lekko zaoliwić. Chociaż może i nie, jak się wytrze na sucho i będzie leżeć w suchym, to się nic nie stanie. Tak więc mam nadzieję, że to już będzie naprawdę gotowe na 100%. Jeszcze bym go heblował, heblował, aż bym go chyba rozpuścił ten wał, że tak powiem, aby był wymyty i czyściutki do cna. Teraz właśnie mówię, odpuszczamy jeszcze rozpuszczalnikiem te wszystkie korki, nie korki. Będę to zabijał na klej do gwintów i wszystko powinno grać. Tak więc wał zostaje już zakończony i teraz tylko pozostało go zamontować w silniku. Ale zanim to nastąpi, jeszcze trochę czasu upłynie. Teraz biorę się za montaż głowic. Oczywiście chodzi o montaż w całość. Tu już też przyglądam się dziesięciokrotnie, czy jeszcze gdzieś coś nie widać, czy jeszcze gdzieś nie jest coś brudnego. Jedyne co powychodziło, to niedomalowane miejsca w fabryce, albo tak jak widzicie, tu była, o, jaka była szczelność od nowości. Tu jest położona pokrywa na tej powierzchni zaworowa. I farba przeciekała, ta, która jest na zewnątrz głowicy, przeciekała do silnika podczas malowania. Tak więc no, <laughs> wszystko jasne.
Musi to już być, no już nie wierzę, że nie. Już mam po prostu aż dość tego mycia, ale tak należy zrobić, aby złożyć ten silnik, zalać czystym olejem nowej jakości, czyli będę lał ten swój sprawdzony olej Manol i tak jak mam to zrobione w szóstce, szóstkę tak samo prałem, myłem do zera, do cna i widzicie, ona chodzi, nic się tam nie dzieje. Tak więc z tym silnikiem powinno już być identycznie po całej tej obróbce, operacji i tak dalej. Zakładam zawory, zakładam uszczelniacze, zalewam tu po kropelce oleju, wiadomo, i w całość. Głowice uzbrojone, wał wymyty, tak jak wcześniej mówiłem. Korki jeszcze nie wklejone, nie wbite, ale już dojechały do nas podzespoły ze szlifierni. Mamy gotowy blok Patryka, mamy zrobione wszystkie cylindry, mamy zrobioną płaszczyznę, jest gotowa głowica. W głowicy została zrobiona również płaszczyzna, zostały dotarte wszystkie zawory i na tym jednym uszkodzonym cylindrze zostały wymienione zawory. Tyle została zebrana głowica. Co jeszcze? Wszystkie uszczelniacze są nowe i głowica jest umyta do cna na gotowo. Tak jak moje, tak samo i ta. Tu już pan mi powiedział, że tylko i wyłącznie ją montować. Blok musi iść do mycia po obróbce, ponieważ nie był myty, nie był czyszczony. Tłoki, tak jak mówiłem, firmy Nural. Mamy wszystko tak jak należy. Są one tutaj nowe, opisane, który do którego cylindra. Prawdopodobnie, ale nie jestem pewien, czy to aby o to chodzi. Zobaczymy, jak wyjmę resztę. Tuleje schonowane. Tutaj widać minimalnie właśnie ten próg. Wszystko w porządku. Teraz można zacząć ciężki montaż wszystkiego w całość. Najpierw jeszcze mycie tulei, czyszczenie. Marcin właśnie czyści z zewnątrz. Ja jeszcze następnie jeszcze raz je umyję i można brać się za montaż silnika w całość jednego i drugiego. Oczywiście zostało mi jeszcze ogarnąć temat tłoków i korbowodów. Tym się właśnie zaraz będę zajmował, ale najpierw robimy wtryski. Wtryski już są ugotowane, że tak powiem, w myjce. Po kolei zaraz składam każdy jeden wtryskiwacz, dokładam nową końcówkę i mniej więcej będzie ten temat z głowy. Do roboty. Wtryski gotowe, zrobione, leżą w pudełku. Nie nagrywałem tego, nie pokazywałem tego, ponieważ no już mam tak wysokie ciśnienie, jestem tak zdenerwowany, a mamy okres przedświąteczny, tak więc wiemy, o co w tym wszystkim chodzi, ale już Wam mówię, do czego zmierzam. Drodzy widzowie, boksujecie mnie w mailach, boksujecie mnie w komentarzach o remont tego silnika 2.2 HDI.
Boksujecie mnie, że remont w moim wykonaniu to będzie jedna wielka klapa. To, że ten silnik poszedł na szlifiernię, zostały roztoczone wszystkie gniazda, wszystkie otwory pod nadwymiarowe tłoki, dobra, nikt o tym nic nie mówi. Zrobiona płaszczyzna jest prawidłowo, ale każdy pisze, że ten silnik w każdym jednym momencie to jest porażka. Że pompa oleju to jest taka porażka, że każdy od razu wymieni na nową, bo będzie sypać, będzie opiłkować. Że od razu nowy rozrząd. To jest oczywiste, że nowy rozrząd musi wjechać. To nie ma inaczej. Boksujecie mnie, że ten wał, który lekko zrudział, ma na sobie tylko lekki nalot, już nie będzie chodził, on już jest do wyrzucenia. Boksujecie mnie, że należy ten układ tłokowo-korbowy teraz na nowo wyważyć. Boksujecie mnie, że korbowody należy oddać do regeneracji same główki korbowodów, bo one są nic nie warte, że trzeba robić, bo to jest ich mankament. Boksujecie mnie o te wtryskiwacze, to jest już więcej niż pewne, że one pójdą do regeneracji. Boksujecie mnie o pompę wysokiego ciśnienia, że ona też jest na pewno do robienia. Boksujecie mnie, że głowica, regeneracja tej głowicy w ogóle nie miała sensu i w ogóle tego się nie robi, bo potrafi się ona tak odkształcać, jest taka lipna, jest taka do dupy, już powiem brzydko, że potrafi nawet gniazda i ułożenie wałków rozrządów, to wszystko potrafi się odkształcić i to nie będzie pracować. To ten silnik w żadnym momencie nie będzie pracował. W każdym jednym momencie on jest do dupy. No to co to jest za silnik? To takie silniki się teraz produkuje? To z czego to jest zrobione? To do czego to jest zrobione? To jest 9-letni silnik i że on na każdym momencie jest do niczego, to tak ma wyglądać to nowoczesność? No mi już ręce opadają. Mam pełną serwisówkę do tego. Ściągnąłem wszystkie możliwe dane od tego kodu nawet silnika. Już poszedłem nawet w kod silnika. Tam jest wszystko po tym wyciągnięte po kodzie na bloku. Bo to po tych kodach się właśnie dochodzi. Tych typów, nietypów, podtypów, nadtypów. I zrobię to jak należy. Tak więc dajcie na luz. Wielu elementów jeszcze nie pokazałem, nie zdążyłem omówić, a już wybiegacie do przodu i już idzie boks. Tak więc no, dajcie trochę na luz. Zobaczcie, jak to robię, co robię, gdzie zrobię, kiedy i jak, a wtedy zacznijcie się wypowiadać. Taka moja mała prośba. I to tyle w temacie tego silnika. Mam nadzieję, że zrozumieliście przekaz. A teraz przechodzimy do gorszej kwestii, która mnie tak naprawdę no, rozjebała w tej chwili dzisiejszego dnia. To, że tu mam nieporządek i tak dalej, to jest najmniejszy pikuś. Słuchajcie, silnik V8 w tym momencie upadł i upadł do tego momentu, aż człowiek trochę odpocznie, aż odpocznę i dam sobie trochę na luz z tymi remontami, bo ostatnie 2 tygodnie to był ogień, ogień, ciśnienie, ogień, żeby to robić wszystko jak najszybciej. Ale dobra, nie o tym. V8 upadła Przed samym zmontowaniem w całość. Dobrze, że wtedy podjąłem tą decyzję, jak pamiętacie, żeby nie wkładać wału, tylko złożyłem tutaj te dwa elementy rozrządu, te dźwigienki i wałek rozrządowy, a później stwierdziłem, że włożymy tuleję, dopiero obrócimy, będziemy składać dalej. Niestety to nie nastąpi. Nie nastąpi to z tym silnikiem, a dokładniej może z tym blokiem. Słuchajcie, obróciliśmy blok, zaczęliśmy go przygotowywać do składania. Chciałem czyścić dolne gniazda na tuleje, chciałem tu wszystko jeszcze sobie doczyszczać tak typowo ostrym narzędziem, aby wydrapać wszystkie tam nagary, nie nagary, jeszcze tam paprochy. Ale co się okazało w praniu, drodzy widzowie? Mi to nie przechodzi jeszcze przez głowę, ale no musi w końcu przejść. Patrzymy w te gniazda, tak? Widzicie tą ciemną kreskę? Słuchajcie, blok jest rozsadzony. Blok rozpękał. Jest tak spękany, że masakra. Zobaczcie, w tym miejscu, gdzie mamy chłodzenie cieczą, te miejsce spotyka się przez ściankę z spływem oleju z głowicy do skrzyni korbowej silnika. Po umyciu, jak to postało, wszystkie te takie właśnie cienie, to wszystko wychodzi olej ze środka. I to jest wszystko do wyrzucenia. Zobaczcie w następnym miejscu. Też mamy spore pęknięcie i tak samo z przejściem, może mi się uda bardziej pokazać, z przejściem tutaj. Tak więc dziękuję, do widzenia. Ktoś powie, spróbuj to zespawać. Ścianka jest cienka i tak dalej. Ja się nie podejmuję takich tematów. Znam fachowca, który mógłby się tego podjąć, spawania takiego bloku, ale znowuż z zewnątrz obróbka tam gdzieś wysadziła woda, coś takiego, rozumiecie, o co chodzi. To jeszcze okej, to jeszcze z zewnątrz można popróbować, ale wewnątrz w takim miejscu to szkoda mojej roboty i szkoda pieniędzy, aby w to iść, bo to nic z tego nie będzie. Zakładając, że ktoś by to zrobił, coś tam, coś tam, powiedzmy tak, udałoby się to uratować. Niestety jest dokładka i dobitka. Słuchajcie, patrzcie na to teraz. Widzicie te same cienie, nie? Tutaj. Ta ścieżka to jest nic innego jak również pęknięcie.
To teraz, moi drodzy widzowie, możecie sobie wyobrazić, jak to na tym polu wtedy, w tym momencie jebło. Mówiłem wam, opowiadałem, że to było dosłownie walnięcie jak z jakiegoś działa, czy też armaty. No i teraz właśnie wychodzą wszystkie dowody na to. Tutaj mamy wyjście na odmę, czyli odpowietrzanie skrzyni korbowej. No i tutaj tam mamy pod tym też elementy skrzyni korbowej. Tutaj, dalej, wszędzie to ta krecha, to jest wszystko pęknięcie. Nie dość, że tu, drodzy widzowie, to jeszcze też tu. Tutaj też wychodzi. Krecha tu idzie od kanału. Tu jest akurat kanał olejowy. I tu wszędzie, wszędzie idzie pęknięcie bloku. Jest tak spękany, że żadna regeneracja tego bloku nie wchodzi w grę. Idzie w złom. Nie mam innego wyjścia. Musi iść w złom. I teraz na to szczęście w nieszczęściu super, że kupiłem ten silnik dawcy. I tak na dobrą sprawę albo tamten blok się będzie nadawał, albo zostaje bez silnika do kierowca. A jak już zostaje bez silnika, to zostaje tylko z tym silnikiem, który ma iść do Bizona. Oj, ciężkie to są te perypetie remontowe. Słuchajcie, jeżeli tamten blok się będzie nadawał, już mówię, że będą ciężkie różnice, będą do przerobienia, doprowadzenia olejów, odprowadzenia olejów, ponieważ ten blok ma elegancko wejście do środka skrzyni korbowej, do spływu oleju z pompy wtryskowej oraz ma elegancko wyjście do zasilania pompy wtryskowej. To jest prosto z magistrali olejowej, tutaj jest zaślepiony jeden kanał, jedno wyjście, tak powiem, z kanału. W tamtym silniku tego nie ma na bloku. Tam widziałem, są inne rozwiązania. Tu są doprowadzane przewody, w tamtym bloku, doprowadzone przewody tutaj z kanałów zewnętrznych, z otworów zewnętrznych z magistrali olejowej i spływy są robione poprzez tutaj dojścia do takie trójniki, nie trójniki, do spływu od właśnie turbosprężarki. No trzeba będzie to wszystko porobić. Jeżeli tamten blok się będzie nadawał. Podejrzewam, że powinien, bo może wybuchu nie przeżył. Ale nie spodziewałem się takiego zagrania. Naprawdę nie spodziewałem się tego. Wyszło to dopiero teraz, jak zacząłem go oglądać od tej strony. Od tamtej strony, gdy go zacząłem składać, nic nie było widać, tak? Nie przyglądałem mu się tutaj dookoła nic, ale już teraz właśnie przy tym doczyszczaniu ostatecznym przyjrzałem się dobrze i temat leży. Na razie temat leży, tak jak mówiłem. Nadchodzą święta, czas odpocząć, czas to wszystko na razie rzucić. Oczywiście najpierw zabezpieczyć, żeby się nie pobrudziło. Rzucić w diabły.
i iść po prostu posiedzieć z rodziną, spędzić ten czas z rodziną. Tego samego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt i trzymajcie się ciepło. Odłóżcie trochę też tą elektronikę. Ja tak samo mam zamiar odłożyć telefony, nie telefony. Dać sobie trochę czasu, żeby odpocząć i właśnie zregenerować siły, pobyć z żoną, z dzieciakami i po prostu cieszyć się magią świąt. Wszystkiego dobrego życzę. To by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.